Cześć, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj mamy nowość od Engwe. Tym razem jest to model Engine X w wersji kolorystycznej białej. Sprawdźmy, jak on się prezentuje. Ja ten rower dostałem z magazynu z Polski, więc doszedł on do mnie szybko. Ogólnie jak jesteście nimi zainteresowani, no to mam jeszcze jakiś tam dedykowany kupon rabatowy. Producent za to, że pokazuje Wam, jak ten sprzęt wygląda, daje kupon. No oczywiście nie zmuszam do zakupu, jeżeli będziecie zainteresowani, jeżeli po materiale Wam ten rower się spodoba, jak najbardziej możecie sobie go użyć. Wtedy wspieracie mnie, pewnie też dzięki temu będę miał więcej kontentu. A na chwilę obecną sprawdźmy sobie, jak on wygląda, no bo jak wiecie, będziemy szczerze gadać o tym, co się znajduje. Ja nic tutaj nie mam do ukrycia, nie będę go na pewno zachwalał, jak coś tutaj będzie złego. E, najpierw rozpakujmy sobie wszystkie e, tak jakby te najważniejsze akcesoria, które gdzieś są e, ukryte w kartonie i później przejdziemy do składania. Przerzućmy może się tutaj tak na szeroki kąt. E, sam rower, jak widzicie, jest e, tutaj pozabezpieczany dookoła. O, już widzimy kawałek białej ramy. No akurat wybrałem sobie biały, bo E P dwa Pro mam w wersji pomarańczowej. Ten wcześniejszy, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale mamy w wersji czarnej, a teraz mamy to już trzeci rower od Engwe w kolorze białym. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. No i teraz chyba czas na wyciągnięcie samego rowera. Jego waga to w granicach, jeżeli się nie mylę, czterdziestu do pięćdziesięciu kilogramów, coś w tym przedziale. Zaraz zobaczymy. Może nie będę się siłował, tylko przewrócimy karton i po prostu go sobie tu wysuniemy. Dobra, rower jest wyciągnięty, ale jak też możecie zauważyć, wszystko jest tutaj pozabezpieczane gąbkami, trytytkami, więc no tutaj to trzeba poodbezpieczać. O, siodło już możemy wyciągnąć na bok. Sprawdźmy może jeszcze tutaj na początku, co mamy w tych kartonach, bo tutaj powinny być niezbędne rzeczy do składania. Ładowarka na europejskie złącza pięćdziesiąt cztery i sześć wolta, dwa ampery. Zobaczmy sobie, jak ona wygląda. To jest ładowarka dołączona od producenta na europejskie gniazdka, więc tutaj nie ma żadnych problemów. No i dalej mamy zestaw montażowy. Są tu imbusy, klucze, więc cały niezbędny zestaw do złożenia powinien być. Tu są od razu pedały. Przykręcimy je sobie na koniec, zapasowe trytytki, zapasowe też klocki.
W razie jak Wam się skończył, to jeden zapas jest w zestawie. No i tutaj też producent dorzuca nam taki klasyczny, zwykły, tani chiński dzwonek, który pewnie na AliExpress możemy kupić za jakieś dwa złote. W zestawie też dostajemy pełną instrukcję do tego roweru po polsku, więc tutaj raczej jak będziecie mieli jakieś problemy, to wszystko w tej instrukcji powinniście znaleźć. No może nie będę tutaj całości pokazywał, no ale tak jak widzicie, jest tutaj wszystko czytelnie w miarę opisane, co i jak, jak się składa, jak go się użytkuje. No i zostaje nam jeszcze jeden karton, który musimy rozpakować, a w nim znajdują się dwa elementy. Tutaj cała sztyca kierownicy, którą będziemy zaraz skręcać. Teraz ja biorę się za odbezpieczenie wszystkiego. Może to Wam pominę, bo raczej to nie jest ciekawe. Po prostu musimy wszystko porozcinać, podpinać. No i widzimy się za chwilę w dalszej części. Jesteśmy już jakieś pięć minut później. E, trochę tych zabezpieczeń jest. E, sam rower prezentuje się w ten sposób. Koło przednie mamy oddzielnie, bagażnik na tył mamy oddzielnie, e, błotnik przedni i tutaj jeszcze elementy do kierownicy. Może właśnie zajmijmy się na początku tą kierownicą. To jest górna część kierownicy. Najpierw sobie to musimy umieścić. Tutaj mamy regulację minimum i maksimum. Będziemy sobie to ustawiać później. No i tutaj mamy element, który musimy skręcić, czyli musimy to rozłożyć. I tutaj jest najważniejszy imbus, który będziemy musieli zaraz skręcić. Umieszczamy to w tym otworze. No i jak się skręci, no to wtedy już będziemy mieli na stałe zamocowaną kierownicę. Warto tutaj też sobie kontrolować, żeby kierownica po rozłożeniu, bo musicie zauważyć, że ona się rozkłada tak trochę pod kątem, była w miarę prosto. Kolejna rzecz, tutaj musimy umieścić już samą kierownicę, więc najpierw odkręcamy te zabezpieczenia. Ustawiamy sobie tutaj kierownicę tak, aby była wygodnie. Tutaj te wcięcia, żeby były w miarę na prosto. No i teraz z powrotem zakładamy blokadę i ją skręcamy. Krok kolejny to zamontowanie już tutaj opony na swoje miejsce. Tylko najpierw musimy wykręcić drążek, który jest zamontowany na czas transportu. Koło zamontowane, więc teraz czas na przedni błotnik. I tutaj musimy najpierw odkręcić śrubkę, która była tutaj w tym miejscu. Ona jest śrubą samokontrującą, więc umieszczamy sobie tutaj Błotnik. Będziemy zaraz skręcać go w tym miejscu, tylko też warto pamiętać od razu o lampce, którą musimy sobie tutaj zamontować, więc to wszystko skręcamy jedną śrubką oraz boki tutaj musimy najpierw odkręcić, przykręcić i zaraz widzimy się w dalszej części. Przód już mamy złożony, teraz czas na tył. Z tyłu tutaj widzę jest ciekawe rozwiązanie, bo mamy bagażnik i żeby przykręcić bagażnik, musimy odkręcić cztery śruby, dwie z jednej, dwie z drugiej, przykręcić bagażnik i jeszcze mamy do skręcenia błotnik, żeby on się tutaj trzymał i jego skręcamy za pomocą śrubek, które mamy tutaj przy lampce. No i mamy to, bagażnik jest już przymocowany, lampka, błotnik też tutaj już jest na swoim miejscu. Tak w zasadzie teraz zostało nam tylko zamocować pedały i siodło. Siodło to w sumie tylko wsuwamy. Tutaj też mamy poziom regulacji z tyłu, tak jakby dziewiętnaście punktów. Minimum to będzie to. Zaraz zobaczymy, czy mi te minimum wystarczy. Siodło jest z dziurką, tylko już tutaj widzę, że warto to sobie skręcić, bo może nam opadać. Czyli skręcamy, blokujemy wszystko mocno. I teraz tylko czas na pedały. Pedały też są podpisane. Mamy tutaj R, czyli prawy, L, czyli lewy. No i tutaj też informacja jest, w którą stronę zakręcamy lewy, prawy. No i mamy to po jakichś trzydziestu minutach. Rower jest już złożony. Przyjadę może nim trochę do przodu. O, trochę słychać już tarczę nam trą na start, ale no to jest ogólnie przypadłość Chińczyków. Warto dać im z jakichś pięćdziesiąt kilometrów. Czasami będzie Wam piszczeć, trzeć, ale to wszystko musi się dotrzeć, bo no nie są to najwyższej jakości podzespoły. Powiedzmy, że to jest taka średnia półka, więc dajmy się temu wszystkiemu dotrzeć. Zresztą w aucie jak wymieniacie klocki na tanie Chińczyki, to też czasami tak jest, że na początku one sobie piszczą. Jeżeli chodzi o budowę, no to no jest to model Engine X, czyli coś podobnego do E P dwa Pro, który w sumie miałem w tamtym roku, ale tutaj mamy inny bagażnik, to jest już pierwsza różnica, a druga różnica to sama amortyzacja. Mamy tutaj amortyzator H L T sto o udźwigu tysiąc L B S według tego opisu. Cała ta rama jest aluminiowa i jak widzicie tutaj mamy możliwość uginania się tego rowera, więc no zobaczymy, jak on będzie wybierał nierówności. Pewnie powinien sobie radzić trochę lepiej niż E P dwa Pro, ale tak samo mamy tutaj w środku baterię, jest tu system składania, więc ten rower się składa, jak na przykład chcemy go przewozić w aucie, to jest fajne. Mamy tu hamulce tarczowe, linkowe, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Do tego opony, jest to fat bike, są to opony dwadzieścia na cztery.
Więc wygląda to całkiem fajnie, zgrabnie. No, E P dwa Pro mam już ponad rok i dalej go mam. W sumie niedługo będę mógł przygotować dla Was po porównanie tych trzech modeli od engwe. Zobaczymy, czym one się różnią. Pokażę Wam to na jednym wideo. Mamy tu przerzutki od Shimano, Shimano Tourney. Jest tu siedem biegów z tyłu i z przodu jest tylko jeden, więc no, przerzutki też jedne z najtańszych, no ale Shimano to już jest jakaś tam niezła firma. Sama możliwość regulacji kierownicy tutaj też jest dostępna, więc możemy sobie jeszcze ją wysunąć na maksa. Pewnie ja przy moim wzroście sto osiemdziesiąt dwa centymetry to właśnie tutaj kierownicę będę musiał wziąć na maksa. Tak samo siodło ma tutaj możliwość regulacji, więc one też u mnie jest wysunięte na maksa. No i teraz tak, w zestawie dostajemy kluczyki. Żeby uruchomić ogólnie tą hulajnogę, to potrzebujemy właśnie kluczyk. Tutaj też są jakieś informacje, ale to raczej jest zbędne. Możemy to sobie odczepić, bo będzie nam się tylko machało po drodze. I teraz kluczyk. Gdzie musimy włożyć kluczyk? Bo w sumie nigdzie nie ma miejsca. Ale tutaj miejsce na kluczyk, tak samo jak w E P dwa Pro, jest od dołu, czyli wkładamy, przekręcamy i teraz hulajnoga powinna być już aktywna. Możemy ją uruchomić, a żeby ją uruchomić, to na tej manetce po lewej stronie z dołu, od dołu mamy tutaj przycisk. Przytrzymujemy go chwilę i hulajnoga nam się odpala. Zapala się tutaj ten ekranik. Ekranik jest jednokolorowy. Mam tutaj możliwość regulacji. I teraz, żeby jechać, mamy plus, plusem sobie zmieniamy tryby. Mamy tutaj pięć takich jakby poziomów. Na trybie zero to jest taki jakby rower w takim trybie neutralnym, tak jakbyśmy jechali bez żadnego wspomagania. A przechodząc tutaj do piątki, mamy najwyższy poziom tego wspomagania. Przyciskami z boku uruchamiamy sobie oświetlenie. Jeżeli chodzi o oświetlenie, mamy tu lampkę świecącą z przodu i lampkę na czerwono z tyłu, plus do tego no, są też odblaski. Mamy tu odblask przy kole, czy też na pedałach, więc pod tym względem jest całkiem nieźle. Tutaj jeszcze jest przycisk z boku, który możemy sobie przełączać tryby, tak jakby, które wyświetlają nam wszystkie dane. To jest proste, łatwe. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak ten rower się składa i jak zmieści się w bagażniku Jeepa. Najpierw zacznijmy od złożenia siodła. To możemy złożyć do samego dołu. Kierownicę też możemy sobie tutaj zsunąć niżej. No i ona jeszcze ma możliwość złożenia się do boku. Odciągamy tą blokadę, składamy kierownicę i tu w zasadzie zostało nam tylko jeszcze złożenie tego roweru na pół, bo tu jest kolejna opcja, e, czyli odciągamy tą blokadę, I możemy sobie składać rower. No i tak prezentuje się już umieszczony w bagażniku. W zasadzie nawet jakbym złożył ten tylny rząd foteli w Jeepie, ten Jeep Cherokee, no to ten rower tutaj się zmieści i będziemy go mogli przewozić. Więc w sumie to jest spoko, że da się go aż tak złożyć. Żeby wyciągnąć baterię, tutaj mamy blokadę, do tego potrzebny jest kluczyk, czyli jak mamy go w ten sposób tak jakby zablokowaną hulajnogę, to baterii nie da się wyciągnąć. Tutaj jak jest włączona, też się nie da, więc musimy kluczyk wcisnąć i przekręcić dookoła. Wtedy ten dzyndzel nam się chowa, kluczyk możemy wyciągnąć, a tak prezentuje się sama bateria. I tutaj możecie sobie zobaczyć, bateria ma czterdzieści osiem woltów i trzynaście amperogodzin, sześćset dwadzieścia cztery watogodzin. E, tak prezentuje się sama bateria, która tutaj jest umieszczona w tym sprzęcie. Jest to produkcja Dongguan Technology. Ale chyba teraz czas na przejażdżkę. Zobaczmy, jak się tym rowerem jeździ. Zacznijmy może od tego trybu zero. A, od razu też warto zwrócić uwagę, że na start mamy stopkę. Nie wszystkie rowery to mają, tutaj już jest, więc tak jakby mamy w pełni wyposażony rower. Z tym jest jak najbardziej spoko. No i z tego co widzę, to tak sobie wyregulowałem tą kierownicę, że nie jest ona do końca prosto. Zaraz to będę musiał poprawić. O, hamulce słychać trochę piszczą, no ale tak jak mówię, to trzeba jeszcze dać im chwilę, żeby one się dotarły. E, dobra, tutaj mam jakieś nierówności. No, powiem Wam, że fajnie czuć to, e, jak przejeżdżam po jakichś takich zagłębieniach, dziurach, że właśnie z tyłu tak jakby nam się ugina i jakaś amortyzacja dodatkowa jest. Dobra, wrzucamy teraz jedynkę. O, i tutaj też pewnie słyszycie, że już nam się odpala od razu wspomaganie. I tutaj wspomaganie tam jest w granicach piętnastu kilometrów na godzinę. Do tej prędkości tak jakby nas wspomaga. Wrzucamy dwójeczkę, kręcąc praktycznie z tą samą mocą. Tutaj już mamy większe wspomaganie, to już gdzieś będzie w granicach dwudziestu. No i tak do piątki e, cały czas rower nas e, wspomaga. Wystarczy, że delikatnie zakręcimy i wspomaganie działa. A co tutaj jeszcze warto zauważyć, mamy też manetkę. Jak chcemy, możemy sobie Manetką dodawać gazu i wtedy nie musimy w ogóle pedałować. Sam ten rower w trybie elektrycznym, producent deklaruje, że przejedzie jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu. Bateria, tak jak mówiłem, tutaj jest umieszczona na dole w tej ramie. O, teraz mamy czwóreczkę. O, tutaj już to wspomaganie jest dużo mocniejsze. Rower, jak podaje producent, ma silnik dwustupięćdziesięciowatowy i według producenta rozpędza się do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Ale sprawdźmy to. Mamy piątkę. Tutaj się rozpędzimy kawałek. dwadzieścia siedem, trzydzieści, trzydzieści jeden. Nie ma tutaj żadnych problemów. Z tą prędkością da się tutaj swobodnie jeździć. To, co od razu widzę, to hamulce wymagają tutaj regulacji, bo jednak czuć, że o, mam cały czas wciśnięty praktycznie na maksa hamulec, a jednak on słabo hamuje. No te linki trzeba po prostu sobie tutaj naciągnąć, więc to warto sprawdzić od razu po zakupie i wyregulować. A poza tym, no na razie prezentuje się całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o ten widelec z przodu, możemy go też zablokować, albo może on być otwarty, więc tutaj mamy możliwość regulacji tej siły amortyzacji. To jest spoko. No i myślę, że tutaj z pierwszych wrażeń, z rozpakowania tego roweru to by było tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Postaram się na wszystko odpowiedzieć. Jeżeli jesteście zainteresowani jego zakupem, to link i kupon znajdziecie w opisie. Cenowo jest to budżet coś koło pięciu tysięcy, jeżeli się nie mylę. No tutaj jeszcze pokażę Wam te przerzutki Shimano, trochę już się ubrudziły, ale pewnie będą wyglądały jeszcze gorzej, jak trochę więcej pojeździmy. Ja biorę się za jego testy, no i pewnie widzimy się już niedługo. Do następnego. Cześć!